Siemanko, witamy! Dzisiaj zagramy w Stumble Guys i dzisiaj... Znaczy, że co dzisiaj? To dzisiaj po prostu zagram w Stumble Guys i sorki, że tak długo nie było filmików, bo nie miałem pomysłu. I dzisiejszym naszym challenge'em jest po prostu wygranie gry. Po prostu wygranie gry. No nie miałem pomysłu, ale mówię, jak tego będę, nie będę nic wrzucał, to w końcu mi subów będziecie się odejmować, bo już widzę, że odejmujecie. Miałam y, czternaście, mam trzynaście, a, miałam osiemnaście i mam o, już trzynaście, więc no, no widzę, że odejmujecie, widzę, że, widzę, że odejmujecie. Więc proszę teraz zostaw subika i lajka, a my lecimy do odcinka. Naszym challenge jest wygrać grę. Oczywiście jest dużo łatwiej, bo mam tylko skok, każdy ma i nie może nas bić nikt. Więc no to jest fajne według mnie. No wiecie. Dobra, ale mniejsza z tym. Mój challenge jest inny. Mój challenge dokładnie w tej grze jest wygrać grę, ale ja nie mogę używać tutaj skoku. Tutaj nie mam prawa używać skoku. Nie mam prawa po prostu. I mój challenge jest taki, że mogę sobie zawsze tak... Teraz dla beki użyłem, że mogę użyć skoku, ale nie, nie będę mógł, nie mogę używać, nie mogę używać skoku. No po prostu mój challenge jest taki, że oni wszyscy mogą używać skok, tylko nie ja. A muszę wygrać grę. No, ale to zależy od graczy, czy są jacyś dobrzy, czy słabi. Ale widzowie, później będzie jakiś typ się mega długo, długo trzymał na jakichś wysokich falach, gdy dojdziemy, może się uda. To oczywiście już oczywiście zacznę używać skoku, bo no wiecie no. I ja jeszcze próbuję zrobić save'a ze skokiem, znaczy... Jaki fart, ja prawie spadłem. Nie. Nie, bo kiedyś robiłem taki challenge, znaczy kiedyś nagrywałem, ale robiłem jakby taki challenge, że no... E, challenge, challenge challenge'ów, em, co ja robiłem wtedy? Co ja wtedy robiłem? Nie pamiętam. A, chyba, no, no zapomniałem. <laughs> Znaczy, że byłem na głowie bota i miałem zrobić save'a bez skoku, ale się nie udało. No i, no wiecie, no ale jakoś tam przeszłam. Dobra, ale wiecie co, kontynuujemy chyba jednak. Szkoda, że już nie ma trzydziestu dwóch graczy, tylko jest dwadzieścia cztery. Tak się zmieniło, nie fajnie. Nie wiem dlaczego. Dziwne. Dziwne, ale prawdziwne. Dziwne, ale prawdziwne, co? Dziwne, ale prawdziwe. No ty chamie. Nie, bo chciałem tak takiego trika przemyknąć. Dobra, próbujemy teraz. Hop. Nie no, ale bloka, ale blokacz. Ale blokacz trzy tysiące. <laughs> Blokacz trzy tysiące. Przecież, że blokuje mnie trochę. No kręci, kręci, on kręci. No bo nie wiem, on kręci, to chyba chce teama. No. No. No, ale ze skokiem jest problem. Jak ja nie mogę użyć skoku. No taki trochę dla mnie problemek.
I widzowie, mam takiego, i sorry, ale nie, nie musicie pisać komentarzy w ogóle, nie, bo ja nie mogę nic odczytać, nie mam takiego dziwnego buga, mam czy coś. I nie mogę jakby odczytać, y, odczytywać komentarzy. Nie wiem dlaczego, spróbuję to jakoś naprawić. Może się uda, może nie. Dobra. Mm, już widzę, jak ciekawe, który z nas odpadnie. Ja nie mogę używać skoków. Skoków. Powiedziałem skoków. Skoku. Ciekawe, który z nas odpadnie tutaj. No, dobra. No i widzę już, z kim mam finał mniej więcej. Jakiś Denzil, podruba jeden jeden coś. Dobra, i to są moi yy, jakby typki, z którymi mam wygrać. No dobra, mogę spróbować. Tylko żebym zaraz nie odpadł yy, od tego, że nie użyłem skoku. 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 Dobra, tręk, tręk, tręk. <laughs> Tręk, tręk, tręk. Lecimy w samolocie. Ciekawe, który z nas tutaj jest najlepszy. Znaczy, pewnie jakbym miał ja skok, znaczy bym mógł, znaczy mam skok, ale jakbym mógł użyć, to pewnie ja, ale w sensie teraz mam przewagę z tym skokiem i no wiecie. I są wszyscy gracze z tego co widzę, jakby po nikach, bo znam każdy nick bota, dosłownie każdy. Bo kiedyś ciągle nawalałem z botami, jakiś I C H z tego trika z grzybem próbowałem. Z grzybami ogólnie. I w sumie mogę, z-, zaraz może znowu to nagram coś takiego, pomyślę. Czy, że znowu z, z... A w ogóle takie pytanie, piszcie w komentarzach, bo ja na drugim koncie zobaczę, bo tam mogę czytać komentarze, co mi napisaliście, że, w sensie, że co jakby... Co wy, co wy chcieliście, żebym ciągle, co wy chcecie, żebym ciągle nagrywał, co robił może, nie wiem, jakiś challenge, coś za coś. Challenge dopiero będzie na pięćdziesiąt subów jakiś, możecie będziecie mogli wymyślić, na pięćdziesiąt subów dopiero jakiś challenge. A tak to, to musicie niestety, ale widzowie strzał, znaczy no, no, ale co chcecie, nie zmuszę was, ale możecie napisać y, komentarz, ja, co wy byście chcieli, żebym robił. Czy nie wiem, jakieś, jakieś filmiki wrzucał ze Stumble Guys, z jakichś gier, co robił może, co wam się podoba, co, co byście po prostu chcieli. No. Kontynuujemy. O, zaczynają się te trudne bloki już, takie trochę. O, labiryncik. Macie tam, rozbiję wam. Muszę sobie ten, hop. O, i z jakimś bocikiem zostałam. Znaczy, bo nie wiem, czy to jest bot, ale nie wiem, o, o, chodzi mi o skin. Jakiś robocik. Ro-, bocik, samolocik, robocik. Sam wy-, wymyśliłam bocik, robocik. Ojej. Myślałam, że odpada, on jest dobry, on jest dobry. Aha, okej. Dobra, nie było, nic nie było trudnego. To co, ja się z wami żegnam. Hello.